Stawiam nawet nie jedno, ale skrzynka piwa ode mnie dla tego, kto mi wymieni jeden sukces pana Wojciechowskiego. A jak nie wymienicie, to mi stawiacie. Jest. Odważny rolnik, duży rolnik się zgłosił, dobrze. Bardzo dobra kapusta, bardzo dobry kwas buraczany.
Jest taki sukces, który się nazywa polskim bajzlem, a ten polski bajzel to właśnie ten brzydki bezład w postaci zielonego rolnictwa, gdzie zabraniają nam hodowli kur od jednej sztuki. Dzisiaj importujemy zboże z Ukrainy w ilościach nieograniczonych, ale polski rolnik za sprzedaż 100 kg zboża na paszę będzie musiał zapłacić 120 zł za certyfikat do weterynarza, bo wystawił dokument, a weterynarz musiał to zboże przebadać, ale ukraińskie może być niebadane. Więc to jest ten polski bajzel, który jest sukcesem komisarza.
Odpowiedź jest prawidłowa, choć nie na zadane pytanie, bo kolega dobrze opisał rzeczywistość, no więc sam się zgłosił, że to piwo nam wszystkim postawi. Więc w ten sposób możemy to zaakceptować.